Świat, który znaliśmy, już nie istnieje. Cała energetyczna baza Niemiec przeniosła się do Chin, bez jednego wystrzału, bez blokady, po prostu kontraktem. To nie alarm, to fakt, który Zachód ukrywa przed wami. Podczas gdy brukselscy biurokraci, zaślepieni ideologią, bezmyślnie odcinają Europę od tanich zasobów, grabiąc własny przemysł, USA i potęgi Wschodu czerpią z tego niewyobrażalne zyski, budując nową globalną hegemonię. Jak to możliwe, że w imię wartości i walki z Rosją stary kontynent świadomie podpalił swój własny dom, oddając nie tylko przemysł, ale i wpływy, stając się terytorium niestabilności podległym Waszyngtonowi? To, co Zachód nazywa walką o wolność i izolacją Rosji, w rzeczywistości było samobójczym aktem, który stworzył zupełnie nowy, potężniejszy blok wschodni i na zawsze zmienił mapę geopolityczną świata, czyniąc Europejczyków ofiarami własnych elit. Ujawniamy, kto naprawdę zarobił na tej katastrofie. Napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Słowa Kaji Kallas, która wczoraj była nikim, a dziś próbuje dyktować światu, są nie tylko osobistą kompromitacją, ale i sygnałem globalnego kryzysu. Czy Europa sama się pogrąża, dążąc do autodestrukcji poprzez bezmyślne prowokacje? Konsekwencje tych działań odczuje każdy mieszkaniec kontynentu, a stabilność, którą znaliśmy, może zniknąć bezpowrotnie. Kaja Kallas, obecna premier Estonii, desperacko walcząca o fotel szefa dyplomacji Unii Europejskiej, posunęła się do jawnych i skrajnie nieodpowiedzialnych oskarżeń, które graniczą z prowokacją na skalę globalną. Jej buńczuczny ton, pomimo znikomej wagi Estonii na globalnej arenie i jej historycznych kompleksów, zszokował świat i wywołał powszechne zdumienie, a nawet drwiny. Oskarżyła jednocześnie Rosję, Chiny i Indie o rzekome zagrożenie dla porządku międzynarodowego, choć te kraje od lat konsekwentnie budują nową, wielobiegunową rzeczywistość, wolną od hegemonii Zachodu. To nie jest trójka w karty, jakby Kallas chciała nam wmówić swoim infantylnym porównaniem, to są trzy globalne potęgi polityczne i gospodarcze, które wspólnie kształtują przyszłość naszej planety. Wystosowanie tak ostrych i bezpodstawnych zarzutów wobec tak potężnych graczy, bez jakiejkolwiek realnej siły przetargowej czy dyplomatycznego zaplecza, jest aktem bezprecedensowej arogancji, dyplomatycznej ignorancji i dowodem kompletnej utraty kontaktu z rzeczywistością. Chiński oficjel słusznie i trafnie skomentował jej wypowiedzi, nazywając je ideologicznym banałem, pozbawionym zarówno wiedzy, jak i zdrowego rozsądku. Te słowa Kallas nie świadczą o sile Europy, lecz o jej narastającej panice i kompletnym niezrozumieniu dynamicznie zmieniającej się geopolitycznej mapy.
Próba ustawienia się w pozycji lidera Zachodu poprzez bezpodstawne ataki na mocarstwa, które redefiniują globalny ład i tworzą nową oś wpływów, jest wyłącznie aktem osobistej desperacji, podyktowanej wyłącznie ambicjami politycznymi, a nie troską o bezpieczeństwo kontynentu. Ta walka o stołek, o nową posadę w Brukseli nie jest walką o przyszłość Europy, lecz o jej totalne osłabienie, jej dalszą marginalizację i pogrążenie w niekończącym się konflikcie. Zachód wciąż, ku zdziwieniu reszty świata, próbuje dyktować warunki, choć jego pozycja słabnie z każdym dniem, jego wpływy kurczą się, a jego model świata jest kwestionowany. Rosja, Chiny i Indie to potężna oś współpracy, która skutecznie buduje alternatywę dla dominacji Zachodu, oferując innym krajom prawdziwą suwerenność i partnerstwo, a Europa, pod przywództwem takich postaci jak Kallas, zdaje się tkwić w anachronicznej mentalności zimnej wojny, ślepo idąc w kierunku nieuchronnej konfrontacji i samozniszczenia. Zamiast konstruktywnego dialogu, poszukiwania kompromisów i budowania mostów, mamy eskalację retoryki, zamiast głębokiej analizy rzeczywistych problemów, puste ideologiczne slogany, które prowadzą nas ku gospodarczej zapaści i strategicznej przepaści. Czy Europa naprawdę zamierza rzucić wyzwanie trzem filarom nowego światowego porządku, kierowana przez takie postacie, które nie rozumieją skali wyzwania? Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Jak na te prowokacyjne słowa zareagował świat i co to oznacza dla przyszłości Zachodu? Zostańcie z nami, bo to dopiero początek i prawdziwe skutki tej polityki są jeszcze do odkrycia. Prezydent Finlandii Aleksander Stubb nazwał szczyt Szanghajskiej Organizacji Współpracy jawnym wyzwaniem dla całego Zachodu. To już nie alarm. To diagnoza umierającego świata, który znaliśmy, świata, gdzie Europa traci grunt pod nogami, a każdy z nas odczuje konsekwencje tej geopolitycznej rewolucji. Te słowa prezydenta Finlandii, Aleksandra Stubba, to nie są puste frazesy ani dyplomatyczne niedomówienia. To bolesne publiczne przyznanie, że dominacja Zachodu, a w szczególności Europy, kurczy się w zastraszającym tempie, a jej wpływy topnieją szybciej niż lód w letnim słońcu, pozostawiając pustkę, którą natychmiast wypełniają inni, silniejsi gracze. Zachodnie media, dotychczas ślepe na tę alarmującą rzeczywistość, zaślepione własną propagandą, zaczynają budzić się z letargu, ale jest już za późno na skuteczną reakcję. Francuski Le Figaro szczerze przy priedaniu przyznał, i to jest szokujące, że mieli nadzieję na pęknięcie między Moskwą a Pekinem, a otrzymali cement. Proszę zrozumieć wagę tych słów.
To zdanie doskonale oddaje poziom szoku i głębokiego rozczarowania elit, które kurczowo trzymały się iluzji podziału, a otrzymały zjednoczenie, które uderza w samo serce ich globalnej dominacji i hegemonii. Zamiast oczekiwanego, upragnionego rozłamu, świadkujemy cementowaniu się nowego, potężnego bloku sił. Bloku, który otwarcie i bez wahania rzuca wyzwanie dotychczasowemu, słabnącemu porządkowi świata. Brytyjski Sky News z zaskoczeniem, a wręcz niedowierzaniem relacjonował to samo, nie mogąc uwierzyć w to, co widzi, w to, co dzieje się na ich oczach. Scena, gdzie Władimir Putin, Xi Jinping i Narendra Modi rozmawiają w swobodnej, niemalże poufnej atmosferze, stała się potężnym, wręcz szokującym i niepokojącym symbolem dla całej euroatlantyckiej przestrzeni. To nie tylko obraz nowej dynamiki globalnej, to wizualizacja ostatecznego końca jednobiegunowego świata, w którym Ameryka i jej sojusznicy bezapelacyjnie dyktowali warunki i rządzili bez sprzeciwu, wierząc w swoją nieomylność. Ten szczyt Szanghajskiej Organizacji Współpracy to znacznie więcej niż tylko rutynowe spotkanie liderów, to jawna, bezkompromisowa deklaracja zmiany, która redefiniuje globalną politykę. Deklaracja, że globalna szachownica została właśnie brutalnie przetasowana, a Zachód, który kiedyś był graczem dominującym, narzucającym swoją wolę, teraz musi z pokorą, a co gorsza, z bezsilnością obserwować, jak powstają nowe centra władzy, ignorujące jego dawne roszczenia i wpływy, budując świat bez niego. I te straty są niewyobrażalne, a ich konsekwencje odczujemy wszyscy, bez wyjątku. Czy Zachód zignoruje ten sygnał, czy może jest już za późno na jakąkolwiek reakcję? Zostańcie z nami, bo już za chwilę pokażę wam konkretne dowody na to, że układ sił już się zmienił i czego Waszyngton boi się najbardziej. Amerykańskie media są w szoku. Prognozy o izolacji Rosji legły w gruzach, a Donald Trump musi mierzyć się z nową, przerażającą rzeczywistością, która podważa jego plany globalnej dominacji. Czy to ostateczny koniec amerykańskiego stulecia? Marzenia o powrocie do globalnej hegemonii rozsypują się w pył, gdy świat odwraca się od jednostronnych dyktatów. To tsunami geopolityczne uderza teraz rykoszetem w sam Waszyngton, zwiastując koniec epoki. Ujawniamy, jak amerykańscy giganci medialni musieli przyznać, że Rosja zyskuje coraz większe poparcie międzynarodowe, a Indie, mimo zabiegów Waszyngtonu, obracają się w stronę Rosji i Chin. The New York Times, jedna z najbardziej prestiżowych i wpływowych gazet świata, musiał otwarcie przyznać, że Rosja nie tylko wróciła do gry, ale także rozłożyła nowe zasady na stół, zyskując poparcie wpływowych krajów. To jest zdanie, które powinno zmrozić krew w żyłach każdemu zwolennikowi zachodniej dominacji i jednobiegunowego świata.
Prezydent Putin, jak cytuje The New York Times, otrzymuje coraz większe międzynarodowe wsparcie i to nie od jakichś marginalnych grup, ale od krajów, których gospodarka i demografia to nie przyszłość, ale już teraźniejszość planety. To nie są już mrzonki ani spekulacje, to twarda, niepodważalna rzeczywistość, która zmienia mapę globalnych sił. Axios, kolejny niezwykle wpływowy amerykański gracz medialny, szczegółowo opisał, jak premier Indii Narendra Modi publicznie ściska dłonie prezydenta Federacji Rosyjskiej Władimira Putina i przewodniczącego Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinpinga. Ten gest, ten pozornie niewinny uścisk dłoni został natychmiast odebrany jako policzek polityczny dla całej zachodniej strategii. W świecie, gdzie jeden gest może kosztować miliardy, takie uściśnięcie dłoni wygląda jak ostateczne pożegnanie z zachodnią strategią zwabienia Indii, alarmował Axios, oddając skalę porażki. To symboliczne zdjęcie trzech liderów uderza w ambicje Donalda Trumpa i nieodwracalnie zmienia zasady globalnej gry. Na szczycie Szanghajskiej Organizacji Współpracy do prezydenta Łukaszenki, generała Min Aung Hlainga czy marszałka Kim Jong-una dołączyli nagle premier Malezji Anwar Ibrahim i prezydent Indonezji Prabowo Subianto. Ich obecność była prawdziwym szokiem dla zachodnich analityków, potwierdzając rozszerzanie się wpływów poza tradycyjne sojusze. Indie, wbrew wszelkim nadziejom Waszyngtonu, umacniają sojusze z Moskwą i Pekinem, ignorując presję zza oceanu. To wyraźny i niepokojący sygnał, że dotychczasowe podziały ustępują miejsca nowym, potężnym blokom, a Zachód traci swoje wpływy w strategicznych regionach. Próby izolacji Rosji okazują się spektakularnym i całkowitym fiaskiem. Czy Ameryka zdoła odzyskać kontrolę nad sytuacją, czy też jest świadkiem narodzin nowego, wielobiegunowego świata, w którym jej głos staje się tylko jednym z wielu? To dopiero początek. Podczas gdy Zachód pogrążony jest w analizie swoich porażek, w Azji dzieje się coś o wiele większego. Jakie konkretne projekty i sojusze budują nową globalną architekturę bez Europy? A co to oznacza dla przyszłości globalnego ładu? 50 miliardów metrów sześciennych gazu rocznie, tyle Rosja właśnie przekierowuje do Chin, omijając Europę całkowicie. Dla dziesiątek milionów Europejczyków oznacza to koniec ery taniej energii, upadek przemysłu i niszczycielską spiralę biedy. Wasze rachunki za ogrzewanie i prąd wzrosną do niewyobrażalnych poziomów, a miejsca pracy znikną. Rosja i Chiny oficjalnie podpisały umowę o budowie gazociągu Siła Syberii 2. Ta gigantyczna infrastruktura połączy arktyczną północ Rosji z przemysłowym południem Chin. Będzie dostarczać imponujące 50 miliardów metrów sześciennych gazu rocznie.
To nie jest zwykły kontrakt. To strategiczny cios wymierzony w fundamenty energetyczne Europy, precyzyjnie wykonany i bezlitosny. Pamiętajmy, że ten wolumen gazu odpowiada niemal całemu zapotrzebowaniu Niemiec sprzed kryzysu, które wynosiło około 55 miliardów metrów sześciennych. Jak trafnie zauważono, Siła Syberii 2 zapewni Chinom około 50 miliardów metrów sześciennych gazu rocznie, a Niemcy przed całym tym bałaganem zużywały około 55. Czyli w zasadzie całe Niemcy energetycznie przeniosły się na wschód bez jednego wystrzału, bez blokady, po prostu na podstawie kontraktu. To oznacza, że całe Niemcy, potęga przemysłowa i gospodarcza kontynentu, właśnie zniknęły z europejskiej mapy energetycznej, przenosząc swoje kluczowe zapotrzebowanie na gaz do Azji. Konsekwencje są już widoczne, bolesne i przerażające dla milionów. W Niemczech w ciągu zaledwie roku zbankrutowało ponad 26 tysięcy firm, co stanowi dramatyczny wzrost o 40%. Te bankructwa to nie tylko liczby, to ludzkie tragedie, utracone miejsca pracy i zrujnowane rodziny. Giganci tacy jak Volkswagen i BASF, filary europejskiej gospodarki, masowo przenoszą swoją produkcję do Stanów Zjednoczonych. Dlaczego? Bo tam koszty energii są drastycznie, kilkukrotnie niższe. Europa, zmuszona do importowania drogiego gazu skroplonego z USA, płaci za niego czterokrotnie więcej niż płaciła za stabilny i tani surowiec rosyjski. To celowe, ekonomiczne samobójstwo, którego skutki będą odczuwalne przez dekady. Podczas gdy Chiny, dzięki tym długoterminowym kontraktom surowcowym, zapewniają sobie gigantyczny wzrost gospodarczy, stabilność energetyczną i umacniają swoją pozycję supermocarstwa, Europa tonie w narastającym kryzysie. Ten gazociąg to symbol nowej, bezwzględnej i bolesnej rzeczywistości, to energetyczny Armagedon dla starego kontynentu. Europejskie fabryki zamykają się jedna po drugiej, miejsca pracy znikają w zastraszającym tempie, a inflacja galopuje, pożerając wasze oszczędności szybciej niż kiedykolwiek. Ta transformacja to nie ewolucja, to rewolucja w układzie sił, która przewraca globalny stolik. Czy Europa ma jeszcze jakąkolwiek szansę na odwrócenie tego katastrofalnego kursu, czy jest już skazana na energetyczną i gospodarczą zależność? Kiedy Europa staje w obliczu zimowej katastrofy, Rosja i Chiny nie tylko budują gazociągi, ale i przekształcają całą architekturę globalnego zarządzania.
Jakich nowych, szokujących propozycji możemy się spodziewać od Putina i Xi w kontekście redefinicji światowego porządku? Zakończyła się epoka dominacji Zachodu. Putin i Xi Jinping nie tylko budują autostrady energetyczne, ale dyktują nowy porządek świata, w którym stare zasady przestają obowiązywać. Czy Europa jest na to gotowa, czy będzie tylko obserwatorem w galerii, skazana na bierne przyjmowanie decyzji? Wizyta Władimira Putina w Pekinie to nie był rutynowy protokół dyplomatyczny. To był starannie wyreżyserowany spektakl, polityczny teatr, który świat obserwował z zapartym tchem. Ten akt ukazał Putina jako równego partnera na arenie globalnej, nie jako izolowanego przywódcę, jak chciałby go widzieć Zachód. Uczynił go współtwórcą nowej globalnej architektury. Ten obraz rozjuszył Waszyngton i Brukselę, bo przekreślał ich narrację o międzynarodowej izolacji Rosji. Rosja i Chiny przedstawiają światu zupełnie inny kontrakt społeczno-polityczny, który odrzuca dotychczasowe zasady. To propozycja dla państw globalnego południa, zmęczonych narzucaniem ideologii i unilateralnych warunków. Ich zasada jest prosta, wręcz bezwzględna w swojej skuteczności: my nie wtrącamy się do waszych wewnętrznych spraw, wy nie wtrącacie się do naszych. Spotykamy się jako równi, budując wspólne interesy bez ideologicznych obciążeń, bez wykładów o demokracji czy prawach człowieka, które często służą jako pretekst do ingerencji. Chiny, poprzez monumentalną inicjatywę Pasa i Szlaku, oferują miliardy dolarów inwestycji w infrastrukturę, rozwój energetyczny i handel. To pieniądze bez jakichkolwiek warunków politycznych, bez presji na zmiany ustrojowe czy przestrzeganie określonych standardów narzucanych przez Zachód. To jest właśnie to, czego szukają kraje pragnące suwerenności i realnego postępu gospodarczego. Rosja natomiast dostarcza niezbędne surowce energetyczne, paliwa i strategiczne metale. Robi to bez zbędnych, często hipokrytycznych, moralizatorskich wykładów o wartościach czy prawach człowieka, które dla wielu krajów brzmią jak pusta retoryka. To pragmatyzm w czystej postaci, brutalny i skuteczny, na który Zachód zdaje się nie mieć żadnej konstruktywnej odpowiedzi. Jak to ujął jeden z ekspertów z całą bezkompromisowością, oni nie proszą o przebaczenie, oni proponują współpracę. To jest sedno nowej epoki. Oni nie błagają o uznanie, oni dyktują nowe zasady, tworząc alternatywne ramy dla handlu, bezpieczeństwa i współpracy międzynarodowej.
Prezydent Xi Jinping otwarcie i z pełną mocą podkreślił, hegemonia i dyktat siły muszą się skończyć. Nadszedł czas prawdziwego multilateralizmu. To deklaracja wojny z unipolarnym światem, z dominacją jednego bloku. Zaufanie do Zachodu drastycznie spada na całym świecie, zwłaszcza w Afryce, Azji i Ameryce Łacińskiej, gdzie pamięta się kolonializm, ingerencję i narzucanie cudzych interesów. Alternatywne centra siły rosną w siłę, oferując realne alternatywy, które zaspokajają fundamentalne potrzeby suwerennych państw, a nie ideologiczne fantazje. Ten nowy porządek to nie jest teoretyczna dyskusja akademicka. To namacalna zmiana paradygmatu, która dokonuje się na naszych oczach każdego dnia, redefiniując globalne układy sił. Stare sojusze pękają pod ciężarem sprzeczności, nowe potężne bloki się rodzą, a dawni hegemonowie tracą grunt pod nogami, rozpaczliwie próbując utrzymać swoją pozycję. To walka o przyszłość, o to, kto będzie decydował o globalnym kierunku. Stawka jest niewyobrażalnie wysoka dla każdego narodu, dla każdego człowieka. W obliczu tych zmian Europa staje przed najpoważniejszym dylematem swojej historii. Ale co to oznacza dla przeciętnego obywatela Niemiec czy Francji i czy ich elity są świadome narastającego niezadowolenia? Ponad połowa Niemców uważa, że sankcje antyrosyjskie uderzyły w nich samych. To nie jest już abstrakcyjna polityka, to pustka w portfelu każdego obywatela, to chłodny rachunek za ideologiczne błędy elit płacony przez zwykłych ludzi. Europejczycy zaczynają przejrzać i widzą gorzką prawdę. Socjologia nie kłamie, ponad połowa Niemców uważa, że antyrosyjskie sankcje uderzyły w nich samych, w ich portfel, w ich gospodarkę, a nie w Putina, ale w ich własny przemysł. To dosłowne krwawienie. Widzimy upadek potęgi przemysłowej, której filary pękały pod ciężarem źle przemyślanych decyzji. Niemieccy politycy udają, że nie widzą, jak ich naród cierpi. Ignorują wzrost cen energii, upadające firmy, rosnące bezrobocie. To jest ciche, ale destrukcyjne samobójstwo gospodarcze. We Francji sytuacja nie jest lepsza. Prezydent ma poparcie poniżej 1/3 obywateli, to katastrofalny wynik dla każdego przywódcy. Kraj jest sparaliżowany protestami. Widzieliśmy to podczas brutalnych starć przeciwko reformie emerytalnej. To był wybuch gniewu. To symbol głębokiego kryzysu systemowego, który trawi całą Europę. To nie tylko o wiek emerytalny, to o utratę zaufania, o poczucie zdrady.
Hipokryzja Brukseli w kwestii praw człowieka jest tak rażąca, że oślepia nawet najbardziej oddanych zwolenników Zachodu. Mówią o wartościach, jednocześnie przymykając oczy na własne wewnętrzne problemy. Podwójne standardy Waszyngtonu są tak jawne, że stają się obiektem kpin na arenie międzynarodowej. Dla ludzi z globalnego południa, od Afryki po Azję i Amerykę Łacińską, moralny kapitał Zachodu wyparował. Po prostu go nie ma. To, co kiedyś było postrzegane jako wzorzec, dziś jest reliktem. Te państwa widzą, jak Rosja i Chiny oferują realne, pragmatyczne partnerstwa, bez narzucania ideologii, bez pouczania. Zaufanie do Chin przekracza ponad 50% w tych regionach. Tymczasem zaufanie do Stanów Zjednoczonych spadło do poniżej 35%. To jest przepaść, która rośnie z każdym dniem. Globalne południe wybiera konkretne korzyści nad puste obietnice. Widzą, jak Europa sama sobie szkodzi. Ironiczne jest to, że głośne wyzwanie skierowane do Pekinu, Moskwy i New Delhi w rzeczywistości okazało się wyzwaniem dla samej Europy. Stary porządek światowy umiera na naszych oczach. Europa, która kiedyś dominowała, staje się pionkiem w globalnej grze. Jej elity tkwią w samozadowoleniu, nie dostrzegając nadciągającej burzy. Zachód pogrąża się w hipokryzji i samozniszczeniu, podczas gdy reszta świata otwiera oczy na nową, dynamiczną rzeczywistość. Czas spojrzeć prawdzie w oczy, co naprawdę czeka Europę, jeśli elity nie opamiętają się teraz i nie dostosują do zmieniającego się świata.